W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsze Serce Zbawiciela, w moich tak wielu troskach i cierpieniach zwracam się do Ciebie z dziecięcą ufnością i błagam o pomoc i ratunek. Mam nadzieję, że mnie wysłuchasz, gdyż powiedziałeś, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Dlatego przychodzę do ciebie i błagam, przez zasługi twojej męki, za przyczyną Matki Najświętszej i wszystkich twoich świętych, udziel mi łaski, o którą cię proszę. Jezu, ty powiedziałeś, Uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca. Panie mój, wynisz we mnie pychę i próżność, a obdarz pokorą i cichością, dopomóż mi wprowadzać w życie te cnoty, abym otrzymał błogosławieństwo obiecane w kazaniu na górze, błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Amen. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Gdy niechelej, są, ry są, gdy niechelej są. Pryste mu słysz nas, chry z tewy, nas, Chryste słuchań Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jeden Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, o nie, matki Dziewicy, przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczony, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, nieskończonego Majestatu, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, Świątanio Boga, Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa Przybytku Najwyższego Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa Domie Boży i Prawo Niebios Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa koryjące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnicą, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, Zmiłuj się nad nami, w serce Jezusa, snuć wszelkich bezden na głębino. Zmiłuj się nad nami, w serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, króluj zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. W Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo podobał, zmiłuj się nad nami. W Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, Zmiłuj się nad nami serce Jezusa Odwieczne upragnienie świata Zmiłuj się nad nami serce Jezusa Cierpliwej wielkiego miłosierdzia Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa, dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Błaganie za grzechy nasze Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa Serczywością napełnione Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa Dla nieprawości naszych starych. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, uczniom przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami, Serce Jezusa, krwawa ofiarą grzeszników, zmiłuj się nad nami, Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, nadziei o Tobie umierających. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Zmiłuj się nad nami. Grzechu świata, przeepuść nam, Panie. Aranku Boży, który kładzisz grzechy świata, Ty słuchaj nas, Panie. Aranku Boży, który kładzisz grzechy świata, Świętym się nad nami, Jezu cichy i pokornego serca. uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się, Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego syna swego i na chwałę i uczynienia, jakie w imieniu grzeszników ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i radzi udzielić przebaczenia w imięż tego Syna Swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu, boski Zbawicielu. Naszymi grzechami racz się nie zrażać, O Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski jedyna ucieczko nasza. W sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić, w Twym sercu na wieki racz nas zachować. Amen.